<clears throat> No cześć, witam was w następnym odcinku, a dzisiaj znów, znów Henry Cejudo wypada z walki. Co z tym gościem się dzieje? No on chyba się nie doczeka tego pasa mistrzowskiego, dokładnie walki o pas mistrzowski, no bo my nie oddalibyśmy tego pasa, szybko byśmy go poddali, znokautowali, cokolwiek. Ale no ludzie, zaraz sprawdzę, kim jest w ogóle nasz rywal, bo nie wiem, nie wiem, kim jest nasz rywal. Ulepszymy tylko sobie cokolwiek, co, co tu możemy ulepszyć. To, to, to nie trzeba. Tu nie. Siłę kopnięć jedynie. Może być siła kopnięć. Okej. No to, to wszystko. I właśnie wbijamy pięć gwiazdek, czyli jesteśmy gold. <laughs> Tak można powiedzieć. Ale no, jesteśmy po prostu bardzo mocni. Przejdźmy do walki i dowiedzmy się, kim jest nasz rywal. Mhm. Okay. Pedro Munhoz. No, miałem z nim walczyć i tak. Zasłużył chłop.
All right, so here he is, the young Punisher, Pedro Munhoz, and really dating to his U F C debut all the way back in twenty fourteen.
Mi się wydaje, bo był na czwartym miejscu.
He has been a relevant top fifteen ranked bantamweight.
Fajnie, fajnie. Może być.
A lot of big wins to his credit. Of course, none bigger, you could argue, than the T K O of the former champion Cody Garbrandt back in U F C two thirty-five.
Wolałbym Henry Cejudo jako diamencik przechowywać na swojej...
But Pedro Munhoz is a problem, and oftentimes his leg kicks will change the narrative of the fight right out of the chute.
Yy... Pa- mój pas to jest jak yy, ten, ta ręka Thanosa.
Tremendous power in both hands, tremendous Brazilian Jiu-Jitsu black belt he can lean on as well.
Zbieram kamienie, yy, już pięć.
But if you watch Pedro Munhoz's career, you know this man likes to strike.
Duel mamy Sean O'Malley, by był Henry Cejudo, no to to już to jest duże nazwisko z kiedyś. To była kiedyś, to był kiedyś po prostu GOAT. Był niesamowitym zawodnikiem. Teraz to już mu idzie słabo. Też niby ma wyrobione nazwisko. Świetny zapaśnik, wiadomo, wygrał yy, igrzysk, tak, o, no, te zapasy, że wypadają mi po prostu słowa z głowy i nie będę się tam potem ośmieszył. Co głupego powiedziałem bez sensu. Dobra, i wychodzi nasz Jakub Wikłacz.
All right, so the one hundred thirty-five pound division has been owned by this man.
Niepokonany dwadzieścia zero.
He is showing no signs of slowing down, and not unlike some other champions we have, showing new wrinkles with every passing title defense.
Czy ktoś może powstrzymać tą maszynę?
Every time he gets into the octagon, he looks better. There's something new. There's something improved about our champion.
Lecimy.
He's just one of those guys that will never take a day off. He will never allow for someone to be working when he, when he isn't.
Pedro, już z nim wygraliśmy.
He's so intent on being dominant that he makes sure that he leaves No stone unturned.
Przez podanie chyba.
Tonight he has done that, and he, is, he, he assures us that he's gonna keep his championship.
dwadzieścia zwycięstw wygra-, wy-, Okej, no to jest nieważne te wygrane z rzędu, bo tak naprawdę to mamy dwadzieścia wygranych z rzędu.
There were a few guys that could have gotten this title fight. He believes the most worthy opposition got this opportunity. Now the champion's job is to turn it back.
Czy znajdzie się w końcu jakiś godny przeciwnik? Znaczy, na razie póki co najtrudniejszym i oczywiście przy okazji najfajniejszym zawodnikiem, z którym walczyłem, był Umar.
And now our tale of the tape for this bantamweight championship fight.
Ale taka niebezpieczna bardzo sytuacja również było, była w walce z, z Seanem
We send it inside the octagon. Here is Bruce Buffer.
Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening.
O'Malleyem, czyli też dosyć niedawno. Bo prawie nas znokautował, ale nie daliśmy się. Podaliśmy go w drugiej rundzie od razu. Five round!
Five rounds for the undisputed U F C Bantamweight Championship of the World.
Okej. Wygrywamy to i tyle.
Introducing first, fighting out of the blue corner, presenting the challenger, Pedro the Young Punisher
Rekord dwadzieścia dwa jedenaście. No. Taki o wynik.
Munhoz. And now, introducing the champion, fighting out of the red corner, ladies and gentlemen, presenting the reigning, defending, undisputed U F C Bantamweight Champion of the World, the Cobra.
No tutaj to jest potężny dwadzieścia zero. Idziemy po rekord obrony o pas. I kończymy to. Kończymy to.
Herb Dean, third man in the octagon tonight.
You ready to fight? Ready.
Szacunek.
All right, so after winning the championship fight by submission his last time out, we'll see what he can produce for an encore here tonight.
Szacunek, szacunek. Szacunek jest dobrze. Okej.
No denying that the opposition has better submission defense than the previous number one can.
Wchodzimy tu w średniej formie niestety.
Oh, nice ankle pick there. His wrestling chops on full display tonight.
No i
Full display, and it also shows you, John, that he's willing to do it in any way, shape, or form to get to the finish line and get his hand raised.
od razu. Nie ma. Mamy próbę.
Oh, he's got it!
Jeszcze nie odklepał. Dobrze, nie odklepuj.
Oh, he got out.
He cleared his leg, got back to his back, and created some space between him and his opponent to stay out of that Darce choke.
Oh, he's got the ground and pound going now.
Jeszcze jedna próba.
And now he choke.
Ładnie.
That Darce is tight.
Nie ma. To to jest koniec? To jest koniec, drodzy państwo.
Oh, that is gonna be it. There's the tap.
To jest najlepszy grappler jakikolwiek, który stąpał po ziemi.
The winner by submission.
Jeez Louise.
Jakub Wikłacz.
So what a win for him here tonight. He gets it done and gets it done by way of submission.
Pound for pound numer jeden.
He told us this week, I gotta keep these judges out of it.
Bez dyskusji.
Mission accomplished.
W pierwszej rundzie minuta wystarczyło nam, żeby poddać Pedro Munhoza.
Absolutely. He is a phenomenal grappler. He said that he held the advantage there, and that would show itself in the fight. He proved that, and he gets a submission victory.
Bo
Amazing.
od razu obalenie i poddanie, niczym jakiś Khamzat Chimaev.
All right, let's take a look back at the replays. He gets it done by submission tonight, champ.
Tylko oczywiście lepszy.
He was able to get the fight to the ground exactly.
Where he wanted it. Eventually, his opponent gave him an opportunity to get a submission.
Od razu poddanie.
He did that, and he should be very proud of the work he did tonight in the octagon.
Bez szans, koleś. Piąta obrona, obrona pasa.
All right, let's go inside the octagon now. Bruce Buffer has the official decision.
Co mógł zrobić przeciwnik?
Ladies and gentlemen, referee Herb Dean has called a stop to this contest at one minute of the very first round, declaring the winner by submission due to a Darce choke and still the undisputed U F C Bantamweight Champion of the world, the Cobra.
Nie pchać się do walki. Poczekać, aż spadnę z rowerka, nie wiem, pójdę do, po drugi pas. Pięć obron. Yy, tak. Pytałem się niektórych, to mówili, że jak pójdę po drugi pas i
So there he is, all smiles, the undisputed U F C bantamweight champion of the world. That is the way he came in. That is the way he goes out after turning in a huge submission win here tonight.
już załóżmy, że go wygram, to żeby pozostać w tej dywizji, ale
And now all that's left to do is to celebrate the effort. You see him with his corner and his coaches there.
ja myślę, żeby wrócić do tej dywizji koguciej i tam zostać goatem, ale
What a result here tonight. They are all still chasing that man at a hundred thirty-five pounds.
przepraszam. Może jakbyśmy rzeczywiście tam poszli, to byśmy to bardziej tą swoją pozycję utrzymali jako yy, taki goat wszechczasów, że nie wiadomo, czy w ogóle kiedy, kiedykolwiek jakiś taki przyjdzie jeszcze. Ale jeszcze nie wiemy. Jeszcze, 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 jeszcze. Nie wiadomo, czy nie przegramy jakiejś walki. No, myślę, że nie. No już jestem tak potężny. Wcześniej mogłem jeszcze przegrać jakąś walkę, ale teraz, jak już jestem tak potężny, mogę dosłownie wszystko. Mam jakieś super kopnięcia, z których mogę sobie korzystać. Mamy stójkę, mamy parter przepotężny. A, no dobra, patrzcie. Jeszcze raz wam przedstawiam. Umar, podanie. Petrian, poddanie. Sean O'Malley, poddanie. Merab Dvalishvili, poddanie. Pierwsza runda. Tu dwie walki w pierwszej rundzie. A tutaj w minutę poddany został Pedro Munhoz. No, lepszej wiktorii chyba nie można było sobie wymarzyć. Mamy, mamy super walkę. Kojarzysz, jak zawsze powtarzam, że trzeba kuć żelazo, póki gorące. Cóż, teraz jest absolutnie rozgrzane. Co powiesz na kolejny pas? No i co ja na to powiem? Czuję się dobrze, walki nie sprawiają mi problemów, nic chyba nie powstrzyma, zmiana kategorii też nie. Zróbmy to, zaakceptujmy super walkę. Nie róbmy tutaj, że mamy tu niedokończone interesy, bo pokonaliśmy każdego, każdego najlepszego. Nie będę tu czekał na jakiegoś Henry Cejudo, który jest już wypalony, jest jakimś emerytem. Idźmy po drugi pas i wtedy możemy się nazwać GOATem. Greatest of all time. Tak zrobimy. Akceptujemy super walkę i zostaniemy tam również bronić pas do końca swojej kariery.
Wspaniałe wieści z siedziby. Walka z Movsarem. Fani tego chcą, media tego chcą i co najważniejsze, ja i Jakub Wikłacz tego chcemy. Jesteśmy gotowi dać publiczności prawdziwą super walkę. Dokładnie, Movsar. Dlatego, że, dlatego, że okazałeś mi szacunek, również ja tobie okażę szacunek, poprawię z tobą relację, jak prawdziwy sportowiec, sportowiec, sportowiec. A, dobrze widziałem. Kolejny taki występ Jakub Wikłacz. Wszyscy na, nas chwalą. Super. Tego chcieliśmy. <clears throat> Waga kogucia, no tutaj dalej my jesteśmy, wiadomo, bo tylko na chwilę przeszliśmy, żeby zawalczyć o pas. Czyli nie, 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 zwa, nie zwakowaliśmy, tak? Nie zwakowaliśmy, chyba się mówiło. Czyli nie zostawiliśmy dywizji, nie zostawiliśmy tam pasa dla kogoś tam, żeby była walka. Czyli albo ktoś tam będzie tymczasowym, albo po prostu muszą poczekać. Dywizja musi na chwilę przystopować. Yy, Movsar dwadzieścia cztery dwa. Niedawno był niepokonany, ale yy, wygrał on yy, tutaj w U F C pięć w gierce, nie w prawdziwym życiu, z Ilią Topurią, czyli to jest potężny rywal. Yy, Ilia Topuria, Topuria to już dwie porażki. No jest to ciekawa dywizja. Tutaj wyczyściłem już w kogucie wyczy-, wyczyściłem już prawie każdego, zobaczcie. Merab pokonany, Sean pokonany, Pedro Munhoz pokonany i to dwa razy. Umar pokonany. Henry Cejudo niepokonany, ale nie oszukujmy się, to by była prosta walka jak Pedro Munhoz. Yy, Petrian mm, pokonany. Rob Font niepokonany, ale jest top siedem, więc co tu w ogóle gadać. Chłop się nawet nie stara, żeby ze mną zawalczyć. Song Yadong pokonany. Tutaj nie. Tutaj też nie, on ciągle w top dziesięć, był top piętnaście. To to nie ma sensu nawet. Jazaldo pokonany, ale to już jest emeryt. On zaraz przychodzi do... Yy, da na środku oktagonu, rękawice zostawi i pójdzie sobie spokojnie yy, spędzić resztę życia nie w oktagonie, tak myślę. Python Talbot pokonany, eh, również pokonany, ale wszedł do top piętnaście, widzicie? Yy, Kyler Phillips pokonany. Dywizja praktycznie cała wyczyszczona, więc chyba jednak przejdziemy. Myślę tak sobie z, z takiego punktu widzenia lepszego, że lepiej pójść do dywizji wyżej i tam wyczyścić jak już. No to by było dobre. Więc chyba również tak zrobię.
Yy, rywale również, którzy mnie tu interesują. No to wiadomo, cały top pięć tutaj. Bryce Mitchell, Giga Chikadze i Jean Silva, ale jak widzicie, Jean Silva był niesamowitym prospektem. Z zero U F C, zero porażek w U F C miał, ale spadł, spadł z rowerka. Przykro mi. Więc niech top pięć wagi piórkowej się przygotuje, bo właśnie robimy wagę, tyjemy tam pięć kilo, czy nawet więcej, bo więcej, więcej, bo to tam będziemy ścinać. Załóżmy, że nie wiem, ważymy z siedemdziesiąt parę kilo, żeby ściąć tutaj. Dobrze, dziękuję wam serdecznie za oglądanie, widzowie. No i do następnego, cześć.